Na razie jestem sama, Pier będzie po pierwszej.
Piesy nakarmione, Medes tam czuwa, już sobie tutaj wciągnęły swoje jedzonko am am. Witam Was serdecznie na naszym kanale. E, widzimy się już w miesiącu kolejnym, czyli nowym. Słuchajcie, w listopadzie u nas zimnica się zrobiła chwilowo, jakiś taki wiatr w alertach mamy przewidziany. Ja jestem tutaj już u nas na miejscu. Póki co nie mogę zbytnio przyjeżdżać ze względu, wiadomo, na Aleksa, który tylko tutaj przeszkadza. Ale słuchajcie, jest już prawie jak w domu. O, w kapciach prawie można. <laughs> Prawie w kapciach można chodzić. Takie pół, pół kapcie sobie założyłam. I co? I powiem Wam, co tutaj się wydarzyło w tym tygodniu. Może ten odcinek niedzielny nie będzie zbyt długi, bo i tydzień jest krótszy. I to wszystko, co tutaj się dzieje, to też troszeczkę potrzebuje e, czasu. Bo, no właśnie, bo, dlaczego? Bo Piotr mi mówi w tle, bo leniwa jestem. Ja leniwa jestem, no wiecie co, jaka niesprawiedliwość mnie tutaj dosięgnęła. A więc tak, e, z newsów i z aktualności e, dojechał do nas towar, dojechał do nas materiał do ocieplenia poddaszu, ale to jeszcze nie w tym odcinku, to dopiero w kolejnych odcinkach będziecie mogli sobie zobaczyć, co my tutaj wybraliśmy. Zmieniliśmy decyzję, tak jak już wspominałam, w ostatnim dosłownie momencie, ale myślę, że na korzyść i tutaj przedstawiłem Wam plusy, hmm, jak gdyby tutaj tego naszego wyboru i pokażemy Wam, co my sobie wybraliśmy na ocieplenie tego naszego poddasza, ale to niebawem w kolejnych właśnie odcinkach. A teraz co tutaj się wydarzyło w międzyczasie? Zaczął się proces fugowania. Ja na razie stoję w takim miejscu, gdzie po prostu y, mogę chodzić, ale tutaj zerknijcie sobie, jak Piotruś właśnie fuguje całą tą powierzchnię, bo wyszedł już z tych kafli, ta podłoga jest kompletnie położona. Jak skończy fugowanie, to wtedy zabiera się za montaż listew przypodłogowych, a my w międzyczasie oczywiście musimy dokończyć malowanie ścian. Zaraz Wam właśnie wszystko tutaj pokażę, co udało nam się zrobić, a co jest jeszcze po prostu przed nami.
Chce coś?
Rób.
Na razie, jak widzicie, fuga wygląda tak. To już jest dosyć wyschnięta, bo tutaj Piotruś na przykład kładzie sobie ją i ona mokra wygląda troszeczkę też inaczej. Praktycznie jest w ogóle, można powiedzieć, że niewidoczna. Płytki nam się po prostu tutaj zaczynają łączyć w całość. Jak możecie sobie tutaj zobaczyć na załączonym obrazku, tutaj to fugowanie to już chyba ze trzeci dzień, prawda? Trwa, nie? No, trzeci dzień, bo my tutaj, pamiętasz Piotruś, wybraliśmy tą fugę, co ostatnio pokazywałam, a powiedz, jak się nią tutaj yy, działa?
Tak jak każdą inną.
Czyli nie ma jakichś takich spektakularnych, jakichś takich wyjątkowo innych, yy, jakichś, nie wiem, udogodnień?
Jakbyś dała epoksydową, to byś sobie sama robiła.
Aha, czyli, czyli dobrze, że nie ma epoksydowej, tak? <laughs>
Cena by się zmieniła.
Cena byłaby inna. Wyższa czy niższa?
Wyższa.
Jeszcze wyższa, no. W każdym bądź razie, słuchajcie, jeżeli chodzi o te fugi, co tutaj widzieliście wcześniej, to na opakowaniu są jakieś wzory, jeżeli chodzi o przeliczenie ilościowe, ile potrzeba materiału, ale my tego dnia, słuchajcie, tego dnia, co wybieraliśmy fugę, trafiliśmy w sklepie na pana, który również dokupował fugę do siebie do domu i on nam właśnie polecił tą fugę, którą Wam tutaj przed chwilą pokazałam, czy tam w ostatnim odcinku ją widzieliście, co Piotruś właśnie na niej pracuje. I mówił, że też liczył według tego wzoru, nabrał tej fugi tam chyba z pięć worków, a potem chyba ze trzy oddawał, bo się okazuje, że wydajność jej jest dużo mniejsza, czy właściwie dużo większa, niż według tych wzorów, które, jest, które są jak gdyby tutaj na tych opakowaniach ich, więc nie ma co sugerować się tym i mm, brać w takich sklepach, gdzie po prostu można ją oddać, bo u nas też według wyliczenia powinniśmy wziąć, wziąć sześć worków, wzięliśmy pięć, z czego jeden cztery.
Cztery.
A, miało być pięć, według wzoru miało być sześć, Piotr mówił weźcie pięć, najwyżej dokupimy.
Pięć miało być. Pięć.
My wzięliśmy cztery i jeszcze jedna będzie do zwrotu, czyli...
Nie będzie, nie będzie.
A, nie będzie do zwrotu.
Nie.
Czyli wyszło
Cztery prawie worki.
cztery opakowania po pięć kilo. Na sto dwadzieścia...
Dobra, tam dwa kilo może zostanie.
Może dwa kilo zostanie. No, na niecałe sto dwadzieścia metrów kwadratowych, ponieważ odchodzi łazienka, bo łazienka to jest jedenaście metrów kwadratowych przy podłodze, jeżeli chodzi o powierzchnię, czyli yy, dwadzieścia kilogramów, a właściwie osiemnaście kilogramów na jakieś sto dziesięć metrów kwadratowych tej fugi nam tutaj wyszło, czyli tyle tylko tej fugi zużyliśmy. Jest cała powierzchnia zrobiona, bo Piotr dzisiaj wszedł do salonu, bo dwa dni do tyłu miał zrobioną po prostu...
Bo tu nic nie schnie!
No właśnie, nic nie schnie, ponieważ yy, nie chodzi o ogrzewanie, bo po prostu na razie ogrzewanie nie może być włączone, jeżeli chodzi o podłogówkę, bo to musi troszeczkę przesnąć, że tak powiem, naturalnie. Dogrzewamy się tylko i wyłącznie tym piecem. Tutaj nawet Pier zorganizował yy, ten gar maliowany do grzania ciepłej wody, żeby Piotruś miał ciepłą wodę, jeżeli chodzi o zmywanie fugi, bo w zimnej nie będzie rąk maczał.
Ja w zimnej nie będę zmywał. Tam czajnik wychodził na okrągło.
<laughs> A tak, a nie dość, że do wody jest daleko, to jeszcze za czajnikiem, a czajnik to ile tam, litr, półtora litra maksymalnie sobie ten podgrzejesz i co chwilę trzeba latać za mm, czajnikiem, więc tutaj to są takie ten kolejne plusy posiadania kuchni kaflowej, bo cały czas jest ogień, cały czas jest ciepło i cały czas i jedzenie można sobie zagrzać, i wodę można sobie zagrzać, także tutaj cały czas można...
O nie, wodę przyniesie.
O właśnie, obiad, no. <laughs> Ale jeszcze nie ma pory obiadowej. Yy, tak, Piotr tu wspomniał, że bardzo słabo wszystko schnie. Tutaj już raz sobie tą podłogę przemywał i ja, słuchajcie, wczoraj po południu przyjechałam, no i tu była taka, wiecie, jakby rosa, można powiedzieć, na tej podłodze jeszcze, więc...
Ale się nagadałaś tam wyłączonym sprzęcie.
No, no. E, tak, bo w tym pokoju jest najmniejsza cyrkulacja i wczoraj wieczorem przyjechałam, to Piotr pokazał mi, że ta podłoga w ogóle tutaj praktycznie nie schnie. Ja już w ogóle mopa sobie zakupiłam do mycia.
No to, to dobrze, bo to tylko mopem się myje i wodą.
Tylko mopem. No, to właśnie ten. Ja zaraz pójdę po niego na górę i mogę tutaj od razu wtedy, no wezmę.
No dobrze. Wodę możesz ciepłą brać sobie, tylko trzeba przenieść bez płynu.
Mam płyn. Bez płynu, na mokro po prostu.
Bez żadnych płynów.
Okej, no to ja zaraz będę działała. E, tylko chciałam jeszcze powiedzieć właśnie, bo tutaj y, kupiliśmy jeszcze drugi kolor farby. Śmietankowa biel, o którym Wam chyba mówiłam, a może i nie dograłam tego. I Pier zrobił próbkę. O, teraz Piotr zabrał światło, ale może i lepiej będzie widać. No i on jest zdecydowanie za biały, jeżeli chodzi o kontrast z tym kolorem, bo zwróćcie uwagę, sufity są już... Znaczy sufity, jeden sufit. Ten sufit tutaj jest już dwukrotnie przez Piera pomalowany. Widzicie w ogóle, jaka jest różnica między tą bielą z tym gruntem, a już tym białym, który został wybrany na sufit. Taką lepszą troszeczkę farbę sobie tutaj wybraliśmy. No i dwa razy jest machnięty i dzisiaj trzeba dwa razy, że tak powiem, pomalować tą ścianę właśnie w tym kolorze kości słoniowej, bo za tydzień wjeżdża montaż kuchni, czyli ta ściana musi być już tutaj po prostu pomalowana. Piotr patrzy tutaj na swoje dzieło. <laughs> Yy, no.
Co, posprzątane to ładnie, co?
Ale właśnie chciałam powiedzieć, że jak, jak tutaj się ładniej zrobiło od razu, nie?
Jak ładnie się zrobi. No.
Schludniej tak troszeczkę. Yy, jest położony tynk, jest położona gładź. No i też tutaj nie schnie, dlatego od wczoraj chodzi taki grzejnik farelka. Jeszcze Pier dzisiaj dowiezie grzejnik, jeden elektryczny, to też włączymy, to wtedy będzie, yy, nagrzeje się to. No i tak, i jak widzieliście, czy tam właśnie Wam pokażę, yy, Piotruś tutaj doczyścił, można powiedzieć, te mm, płytki nasze tutaj, bo one miały takie, taką parafinę czy coś takiego, żeby jedna o drugą w kartonie, jak są spakowane, żeby się nie obtłukiwały.
No to pęk, pęka wszystko.
On to wszystko wczoraj sobie odkurzaczem ściągnął i yy, no ma przygotowaną ten.
I umył.
I, a i umył.
No co, nie widać, że to jest umyte?
No w ogóle widzę, że to jest umyte, w ogóle to jest dużo czyściej, no.
No właśnie, nie wiem.
No właśnie.
W końcu posprzątał, nie?
No, jest posprzątane. Tak, jest posprzątane i, i będzie fugował po prostu.
Podłogę.
Aha, czyli najpierw podłogę fuguje.
Tak, żeby można było w poniedziałek podłogę włączyć.
A, no tak, żeby to wysychało, czyli ten, jak dzisiaj, dzisiaj jest czwartek i w poniedziałek się odpali,
Piątek, sobota, niedziela, w poniedziałek można odpalić.
można odpalić weekend cały, nie?
Najwyżej tą łazienkę się zakręci, żeby nie chodziła tylko.
Na przykład, no. Pamiętacie? Pokazywałam Wam te listwy y, przypodłogowe i słuchajcie, to są plastikowe listwy przypodłogowe, nie M D F malowane na biało, tylko to jest plastikowa, biała, mm, jak to się nazywa? Listwa przypodłogowa. My identycznego wzoru mamy u nas w domu, ale drewniane, malowane na biało, też wysokość dziesięć centymetrów. I słuchajcie, te listwy, które my mamy w domu drewniane, bo mamy akurat drewnianą podłogę w domu i te listwy w tym fasonie przypodłogowe, drewniane, malowane na biało, porażka. Po prostu porażka, naprawdę nie warto. Nie warto. Po prostu, no nie będę zagłębiała się w ten temat, po prostu. Mm-mm. Kurka wodna, idę na górę. Szukam mopa. Słuchajcie, ostatnio pojechałam do sklepu. Takiego, wiecie, znanego sklepu. Na li- spożywczego, z gazetkami. Na literę L. Po buty <laughs> śniegowce dla Aleksa. A wróciłam z mopem. Dobra, myjemy. Myjemy, zobaczcie, jak wygląda mycie po fugowaniu. <laughs>
Fugowanie.
To takie pierwsze mycie po fugowaniu i tutaj właśnie ten, mam tego mopa kupionego, nie mogę go znaleźć, muszę poczekać, aż Pier przyjedzie, bo tutaj Piotr mi mówi, żeby właśnie najlepiej mopem to wszystko pościągać.
Nie mopem.
Nie mopem?
Możesz mopem, nie ma problemu. Tylko bez niczego.
Tak, tylko właśnie mówi, że samą wodą, bez żadnych detergentów, tylko po prostu samą wodą, żeby, żeby to zmywać. I teraz taka uwaga, zobaczcie, ta fuga, jak jest położona i ona jest mokra, to ona ma idealny kolor, kolor idealnie dopasowany do płytek. A jak ta fuga wysycha, inaczej, może nie jak wysycha, tylko po wyschnięciu ona jest już, zobaczcie, dużo jaśniejsza. My tak naprawdę nie mamy jakiegoś wielkiego doświadczenia, jeżeli chodzi o kupowanie fug i dobieranie kolorów, ale tutaj Piotr właśnie mi mówi, że... Bo tak, macie próbnik, nie? My pojechaliśmy z płytką, z płytką, żeby sobie na tym próbniku po prostu pod kolor płytki dobrać kolor fugi. I były, wiecie, od najjaśniejszego do najciemniejszego. Znaleźliśmy kolor, który na próbniku wyglądał tak, jak ten mokry. Dosłownie, tak jak ten mokry. No i ten, i, i, no i wybraliśmy go. A tutaj Piotr mi dzisiaj mówi, że te fugi, z tymi fugami właściwie to jest tak, że każdy kolor, który wybierzesz, po wyschnięciu jest jaśniejszy. Bo tutaj jest fuga, widzicie? To jest ten kolor i on wydawałby się idealny, nie? No ale to się okazuje, że ten kolor to jak jest mokry, to jest takie, jak wyschnie, no to on jest o cały ton no jaśniejszy, nie? No i teraz tak, czekamy na mopa, bo jak wtedy mop przyjedzie, to ja Piotrowi tutaj po prostu pomogę.
Tam sobie będziesz mogła myć, nie tutaj.
Tam, no, dobra, tak, no tak, to co jest już położone, nie?
Tutaj to nawet się nie da chodzić, więc
Nie, ja tutaj tak, widzicie? O tak trzeba chodzić. Jak ten. Jak to się nazywa? Jak ktoś ma na, na nerwicę natręstw, tak? To też nie chodzi po takich miejscach, tylko chodzi się po takich. To jest nerwica natręstw? Jak to się nazywa? Natręstwa. To tak jak ktoś ma na przykład, że często musi myć ręce, klamki, nie dotknie niczego, tylko przez chusteczkę. Hmm. Z daleka się idzie i patrzy, jest naprawdę okej. My się przez chwilę przyzwyczailiśmy do tych ciemniejszych fug. Właściwie nie fug, bo fug, fug nie było, tylko był klej, który przybijał pomiędzy płytkami. No i teraz trzeba się przyzwyczaić, że to po prostu wszystko już jest takiej jednej tonacji kolorystycznej. Słuchajcie, wczoraj po południu przyjechałam nakarmić psy. Myślałam, że sobie coś tutaj nakręcę, a zobaczcie, jak było ciemno. <laughs> Nic kompletnie nie było widać. Zobaczcie, tylko czerwone punkty wiatraków wczoraj mrugały, bo tutaj u nas na Pomorzu jest bardzo dużo elektrowni wiatrowych, można tak to nazwać. I ten, i to, to taki jest naturalny krajobraz, już można powiedzieć, który od wielu lat tutaj u nas na Pomorzu mm, można spotkać. Kiedyś tak było, jak się wjeżdżało do Niemiec, na Meklemburgię. To takie charakterystyczne było to, że się już tam wjeżdża, bo wtedy widoczne były po jednej i po drugiej stronie autostrady e, wiatraki właśnie.
So hard to see from the moment we arrive. Cornelia, you are one who will survive. When time's been bad.
No i jak widzieliście, <laughs> zainstalowaliśmy w domu takie żywe łapki na myszy, no bo y, tutaj Pierre mówi, wchodzi rano do domu i słyszy, że coś ucieka po podłodze. I one, wiecie, gdzie y, się tutaj y, ten, co robiły? I tutaj one za tym kominem się chowały, taką kryjówkę swoją miały. Tutaj mamy postawioną jedną łapkę, ta jest pusta. No i druga gdzieś tam sobie chyba w pralni była rozstawiona. Pięć myszy. Łącznie pięć myszy. Pierwszego dnia cztery złapaliśmy. Yy, potem następnego dnia jedna się złapała. I na razie spokój. Czyli pięć, pięć myszy do tej pory złapaliśmy. Oczywiście je wypuściliśmy na wolność. Ale pięć myszy tutaj było w domu i grasowało. Zobaczymy. Oczywiście łapki są dalej porozstawiane. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie się rozwijała dalej. A słuchajcie,
Ja to ci zabiorę tą lampę, bo ona ci chyba nie jest potrzebna.
ona teraz mi y, tak przeszkadza, ale o, na przykład jak Piotruś tutaj zaświeci tą lampą, to niestety jak te tynki tutaj nam wysychały, to są takie małe pęknięcia gdzieś na ścianach i zanim po prostu my te ściany przemalujemy, to ja muszę je tutaj po prostu finiszem przeszpachlować troszeczkę.
No. Didin.
Dobra.
Cześć, kochanie. Właśnie Pier przyjechał. Przywiózł mopa. Jest, a jeszcze nie powiedział, gdzie znalazł. Właściwie szukaliśmy, gdzie schowaliśmy mop. <laughs> Pier dostał zaćmienia. Dobra, dostałam wytyczne, że mam wymopować podłogę tylko ciepłą wodą, więc biorę się. Tu akurat jest przewiew, więc tutaj podłoga wyschnie.
A ty nie szkrój tak, to nie ma sensu. Przetrzyj tylko, ściągnij na lot, wyschnie, znowu ściągniesz na lot.
Mhm. No tak, bo jak ja bez płynu jadę, to i tak to... Przepraszam, <laughs> nic nie da. Słuchaj, a możesz przestawić swoje zabawki?
Nie. Weź się przestań.
Poproszę. Nie no weź, bo ja już ja tam nie mogę. <laughs>
Dobra, to ja tutaj tu nie wchodzę, to ono leży.
Piotr, Piotr przestawia, przestawił swoje zabawki tam, bo mi nie pozwala.
Nie ma chodzenia mi tam.
Nie ma chodzenia.
Brudzić mi tu będzie. Ty też masz kapcie? Też masz kapcie.
My obydwoje, my prawie w kapcie.
Ja, ja właśnie nie mam. Zaraz opierdziel dostanę, że w butach chodzę.
My mamy obydwoje prawie kapcie, nie? Takie pół, półrobocze.
Piotr po fugowaniu, bo dzisiaj wyfugował, zmył po sobie jak gdyby po fugowaniu, czyli to jest takie to pierwsze mm, brudne mycie. I ja...
Ja już zmyłem to, co miałem zmyć i teraz jest twoja robota.
Teraz jest moja robota, tak, czyli ja y, następnego dnia muszę tutaj umyć. Teraz umyłam tutaj. I już nie ma tego białego nalotu i w tym miejscu, gdzie zaczęłam, widać, że już ta podłoga wyschła. I kochanie, fuga...
Dobra ta, ta układeczka, nie?
Bardzo dobrze.
Wiem o tym. Też sobie specjalnie kupiłem.
No. No.
Bo do łazienek ten wchodzi.
Dlatego mówię, podobać się nosi ją
No.
<laughs>
Tu możesz po fugach chodzić, nie bój się.
Tak, tu wiem, tu pamiętam.
No a tam to po płytkach.
A tam co? Nie.
Ale i tak z przyzwyczajenia idę po pełnych. I, i, idę tak jakbym, tak jakbym w spodniach coś miał.
Bo to są... To jest to, co ci mówiłam, nerwica, ner, znaczy nie mówiłam, to nerwica natręstw, no nie? Niektórzy mają, że omijać takie miejsce i teraz ty jak masz w głowie, że nie wolno po fudze chodzić, to wszędzie nie będziesz chodził po niej.
No. No.
Mój mop bardziej na sucho myje, twój mop, twoje rolki nie wyżymują tak mocno.
Ja nie będę pięćdziesiąt razy wyżymywał. Ja mam ściągnąć ten nalot.
Aha.
I żeby fuga mi nie wyschła od razu.
No tak.
Dlatego ja na mokro jadę.
No tak.
A ty tutaj już na sucho możesz jechać. Zobacz, przetarłaś, już prawie sucho się zrobiło i za chwilę będziesz mogła jechać następnym razem, jak ci wyschnie.
Tak. Zaraz będzie znowu się robił, ale już każde przeschnięcie już jest mniej nalotu, widzisz? Już jest w miarę ten, w miarę...
No to no jak się my- myje i się zbiera, to taki jest efekt.
No, no tak.
Ja też jak pierwszym razem przetrę płytki, to są całe.
To są całe białe, no.
No.
Tam nie można chodzić.
Ja tu trzymam straż.
On tutaj, Piotr trzyma tutaj granicę, ja tam się nie zbliżam. No to pierwsze...
Jedynie do wiaderka i podłożyć co można.
Tylko, tylko po wodę można wejść.
I podłożyć.
<coughs> Podłożyć do ognia.
Bo byśmy się kawy nie napili, bo tam już czarno, ciemno było.
Tam wyparowało, nie?
Tak, wyparowało, nie wiem.
Mocno. No.
Majster zajął się malowaniem i drzewa nie podłożył.
Wys... A chodził i pytał, to co ja mam robić, to co ja mam robić? <laughs> No dobra, to się biorę za malowanie. I wziął się za malowanie i maluję teraz, no.
O, powiem tak, jakbyś uważała, to tam na razówkę możesz jechać i myć, nie?
E. Pier tutaj kończy jeszcze. Ja już muszę jechać. Myłam im tutaj raz tą podłogę, zostawiam ich teraz. Pier bierze się z powrotem za malowanie. Nic po prostu w tym tygodniu więcej się u nas nie dzieje, no bo ponieważ to są rzeczy, które też niby duże, nieduże, ale też jakiś tam odcinek czasu potrzebują, żeby je po prostu sfinalizować. Ta podłoga to z pięć razy jeszcze co najmniej będzie myta, żeby ściągnąć ten taki, wiecie, nalot z niej, czyli taki ten poremontowy, pobudowlany mm, brudzik. O, po fugowaniu tak jest niestety. No i co? I widzimy się w następnym odcinku. Cześć, czołem, trzymajcie się. Pa, pa. Dobra.